Salam alejkum, salafistische Bruder und Schwester. Witam Was bardzo serdecznie. Niech Allah przede wszystkim będzie z Wami, także na tych różnych kąpieliskach miejskich, gdzie możecie doświadczyć ciekawych akcji. Tutaj też szykuje się, ale na wrzesień bodajże 7 dosyć ciekawa z jednej strony, z drugiej strony trochę chora akcja, czyli łączenie serwerów dosyć egzotycznych nawet pod względem stref czasowych, dlatego też zastanawiam się już od paru dni, jaki czas będzie teraz na tym nowym serwerze, skoro łączymy kraje europejskie, azjatyckie, no i jeszcze z innych kontynentów, jeden super, nazwijmy to, serwer. Wtedy już nasza polska gildia może jakoś się także wybije albo połączy z inną polską gildią i spróbujemy zawładnąć tym serwerem, ale to już nie będzie to samo, no bo księciunio pytanie, co zrobi, czy się skasuje, czy może jakichś innych tam swoich kolegów, szejków pozna i za jakieś Ferrari po prostu sobie kupią jakąś lepszą gildię. Ale co będzie, to zobaczymy. Póki co codziennie dostajemy komunikaty przy logowaniu, że 7 jest to łączenie serwów z linkiem, gdzie można sobie coś o tym więcej poczytać. Więc też za niedługo, no w zasadzie na sali chwały pewnie główny Tedeik nic nie osiągnie, do góry nie poleci, no bo wszystkie te serwery to raczej nic dobrego nie było. Tu widzicie mniej więcej jak wygląda kopalnia złota, więc czas na taki normalny dzień sobie zrobić. Przy okazji możecie zobaczyć, że księciunio nasz nawet srebrnej ramki tym razem nie ma, ramkę brązową, bo nawet inna gildia też ich wyprzedziła. My dostaliśmy złotko, Fafz mieli srebro, no a księciunio dostał brąz, więc jego wartość jest coraz to niższa. Przy okazji, jakby ktoś chciał, to może sobie zobaczyć. Księciunio dalej gra swoim życiem, tak jak mu Allah powie, tak też trenuje. Jak zwykle szczęście też bardzo wysoko, 27 tysięcy, więc on gra w swojej lidze Może później będzie więcej też takich, no ale tylko jest jeszcze drugi arabski połączony z tym, no chyba że na japońskich też coś ciekawego grało. Nam się udało ponad milion tych różnych punktów elewatora uzbierać, druga gildia 725 tysięcy, no a gildia Księciunia trochę już wybrakowana, miała 315 tysięcy. Tak naprawdę no to każdy, kto by zaczął grać na tym serwerze, no to by jakąś nagrodę dostał, bo widzicie, 14 gildii tylko było liczonych, a nagrody bodajże chyba do 25, czy może zaraz zobaczymy dokładnie, do której gildii można mieć, do 18 miejsca, no to jeszcze mamy i kryształy, i metal, no a ostatnia 25 gildia ma już tylko golda, więc niekiedy wystarczy raz sobie kliknąć, nawet za darmowy kod, no to już by było się na 12 gdzieś miejscu, albo nawet na 11. Jedna osoba spokojnie jest w stanie sobie wbić te piąte miejsce, no może nie piąte, no bo mi się udało 38 tysięcy, no to raczej takie szóste miejsce dałoby się spokojnie jednostkowo zrobić. Oczywiście Rondon, aż mistrz gildii, miał najlepszy wynik, grał na 48, więc też dobry wynik jak na Elevatorka. Udało się no tak średnio dojść do maksymalnie 178, ale też nie robiło się tego powiedzmy na maksa, nie traciło się też różnych grzybków, czy nie kupowało się też różnych wspomagaczy, które też są oferowane na głównym tedeiku, bodajże 410 poziom tego piekła, tam nie nagrywałem odcinka, ale no bo też elewatorek co chwilę jest, no i tak raczej nie mamy szans go skończyć, no bo nie grzybimy aż tak bardzo, gramy po prostu tylko eko. No tutaj mamy już pełne, więc sobie od razu kibelek spłuczemy sobie, co dostaniemy. No dosyć fajny, jako że też mamy dzisiaj evencik, że możemy z kości wygrać jakieś epiki, no to spróbujemy sobie w te kości oczywiście zagrać. Co do księciunia jest ciekawe, jak on się odnajdzie tak naprawdę w nowej grze. Pytanie, czy on w ogóle wie, co to znaczy łączenie serwerów, czy w ogóle coś o tym poczytał, a może po prostu skończy grać i problem sam się rozwiąże. Ale oczywiście my tutaj mamy ciągle motywację, żeby zrobić tornado za jednym razem, ale tak poniżej 400 levela raczej nie będzie to możliwe, bo na razie mamy 8000. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, zbliżamy się do 7, więc troszeczkę słabo, ale plus jest taki, jak widzieliście z runkami, że jest szansa, że do tego łączenia serwerów już zaczną runki szaleć, bo będzie te 10 duowych gitil jonów, więc przy kolejnym legendarnym lochu, który pewnie już chyba będzie, o, legendarna, jakaś fajna broń, legendarna, ale nie. Taka dosyć średniawa patrząc po rozrzucie, no ale coś trzeba będzie sobie z tym zrobić, może gdzieś coś dać, no bo znów mamy pełny ekwipunek, a trochę nam się tych berylków tutaj nazbierało, odkąd nasz Arab ma więcej tych legendarnych itemków już zdobytych, a to spróbujmy sobie szczęścia kolejny raz, bo w końcu to dopiero było pierwsze kręcenie, pierwszy rzut kośćmi, więc jeszcze może jeden czy dwa epiki nam się uda. Tak nawet teraz dostaliśmy przy rozpoczęciu tak naprawdę gry dzisiejszej. To już mieliśmy sklep, one mamy kolejnego epika. A liczymy, że jakaś broń. O, to możemy sobie wymienić, bo to mamy budki jeden w dół. Trochę nam pójdzie pancerza, no ale jednak wszystko 540, a tam było 530 do 3 cech. Więc tu jednak mamy do wszystkiego, no to jakiś berylek można byłoby uruchomić. Najlepiej jakiś najsłabszy, który jest nam zbędny. O, no i super. Od razu oczywiście zaklęcie trzeba zrobić. No i tak może parę razy sobie to ulepszyć, bo nigdy nic nie wiadomo. Ale za niedługo i tak będą maksymalne runki możliwe do zdobycia. Miejmy nadzieję, że w ciągu legendarnego lochu, który już będzie się odbywał po połączeniu pewnie serwerów, bo na razie żadnej innej informacji, żeby legendarny loch był szybciej, nie mamy. A nie, zawsze chyba był i tak na październik, na Halloween, na koniec października, więc trochę musimy jeszcze uzbroić cierpliwość, więc wtedy na pewno będzie szansa już na maksy. To sobie też możemy teoretycznie wymienić na stojaczkość, trochę stracimy, no ale sobie zaraz zrobimy jakąś dziurkę, oczywiście nie za grzybki, tylko za nasz metal i nasze kryształy, których i tak mamy aż tak naprawdę za dużo. Nie mamy co z tym robić. No tutaj czarny gem może niekoniecznie, ale też weźmiemy sobie coś słabszego. No tutaj oczywiście zaklęcie musi być, już jest nawet, no i jakieś tam 3 razy, żeby było, żeby tylko przetrwać, no bo i tak tu już nie bijemy portalu, bo mamy go cały jakby skończony, zarówno gracza, jak i portal gildii. Dosyć szybko i sprawnie nam to poszło, tak samo jak i zrobienie tych wszystkich tam lochów, które dają nam te bonusy do gildii. Pytanie jest takie, co właśnie będzie po tym połączeniu i jak długo będzie trwało, jak długo będziemy wyautowani. No i mam nadzieję, że żaden inny Mohamed Abgas tam nie gra, no bo trzeba będzie sobie zmienić nicka na jakiegoś Osama Bin Ladena. O, i kolejny epic, tym razem rozpoczęcie awki, więc wszystko wygląda bardzo, bardzo fajnie, tylko co z tym zrobić, jak nie ma po prostu miejsca, więc trzeba się znów czegoś pozbyć. Tylko pytanie czego, no to może eliksir żywotności sobie weźmiemy, a damy sobie może jakąś broń tutaj.
W to miejsce, żeby zapełnić, to damy sobie do góry, no bo i tak to będzie dawane do kibelka, to trzeba tą 66. aurę jak najszybciej wbić. No tutaj jak zwykle, jak to bywa na arabskim serwerze, jak Allah nie patrzy, no to wszystko się zacina, tnie, możemy sobie naciskać, a i tak to wszystko żyje, tętni swoim tak naprawdę życiem, no bo zanim będzie ten impuls z Niemiec, no to trochę to trwa, choć Niemcy też już powoli stają się arabskim krajem, patrząc na ludność, która już stanowi coraz to większy procent u nich. Tymczasem robimy sobie dalej awkę, będziemy starali się wybierać najbardziej wysmartowane zadania, żeby też coś ciekawego golda było, jakieś tam itemki, jak będą się pojawią, to oczywiście weźmiemy sobie zawsze te itemki, możemy sobie sprzedać, no bo trochę trzeba pójść w ten trening, więc trzeba na ten trening odpowiednio zarobić, no by jak najszybciej później udało się zrobić te całe tornado za jednym razem. Oczywiście do tego czasu będę musiał się pozbyć całego ekwipunku, no bo jak później będzie się klikało, no i też pewnie z 400 grzybków co najmniej na tą zabawę pójdzie. O, super zadanie nawet teraz. To trzeba będzie się pozbyć ekwipunku, bo za chwilę będą różne itemki do sprzedania, w tym różne pewnie nawet itemki epickie. Więc też to trzeba zrobić, jak będzie event Wiedźmy, tak żeby wszystko mieć razy dwa. Więc tak naprawdę wtedy zobaczymy, ile możemy na takim tornadzie idealnej sytuacji wyciągnąć golda maksymalnie. Obstawiamy, że to co najmniej będzie miliard z takiej zabawy, a może nawet to znacznie więcej, bo później nawet te itemki są po 10, czyli po 20 milionów każdy. Na tym levelu też coś takiego powinno już oczywiście nam wpadać, więc wtedy będzie zabawa z trenowaniem. Jeżeli chodzi o pupile, no to po prostu to, co mam, to mam. Nawet nie walczę z tymi innymi przeciwnikami, bo mi się po prostu nie chce. Arabie specyficzny, więc wymaga też specyficznych strategii gry. Jeśli chodzi o poziom, jesteśmy bardzo wysoko, no bo też ciągle bijemy księcia. Pupile nam jeden brakuje, no ale to dopiero za niedługo, jak nam się zrobi ta kopalnia, no to pójdziemy w podniesienie kopalni klejnotów na 20 level, żeby mieć też szansę zdobycia tego pupila ostatniego z ziemi, który nam brakuje, który właśnie ma takie, a nie inne wymagania. No tutaj możemy sobie trochę zatrenować te wytrzymałości, zbliżamy się już do 7 tysięcy, możemy do 7,5 sobie dorobimy i później pójdziemy w siłę dalej. Też za parę dni powinien być level tam chyba z kalendarza, jeżeli dobrze pamiętam, jak nie, to po prostu mnie poprawcie. Póki co chyba zbliżamy się do końca, więc jakie są wasze odczucia odnośnie łączenia serwerów? Dajcie znać w komentarzu i wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Na razie.